Przyjechałem do Berna, gdyż moja kuzynka ma urodziny i nas zaprosiła do Szwajcarii. Jestem pierwszy raz w Szwajcarii. Nie mamy drobnych, a w automacie przyjmują tylko drobne. Więc podszedłem po prostu do jakichś losowych ludzi i spytam się, że potrzebuję na parking, że mam problem, że mam 10 franków i potrzebuję 4,40 na parking. Oni mi mówią, że no w sumie nie mają zmienić, ale mogą mi dać 4,40, co jest jakieś 20 zł. Poza tym automat nie wydaje reszty.
Nasza podróż rozpoczyna się w niezwykle malowniczym Bernie, stolicy Szwajcarii. To miasto, które wita nas swoją unikalną architekturą i atmosferą, łączy w sobie historię i nowoczesność. Już na pierwszy rzut oka zauważamy, jak bardzo dba się tutaj o szczegóły, od starannie utrzymanych brukowanych uliczek po imponujące wieże zegarowe, które są symbolem miasta. Z Berna wyruszamy do miejscowości Kirchnera, która ma dla nas wyjątkowe znaczenie. To tutaj mieszka solenizantka, której urodziny są powodem naszej podróży. Kirchnera to niewielka, ale urokliwa miejscowość.
Pasowany stylistycznie do całej reszty, znaczy ma taki sam spadzisty dach.
Kolejny przystanek to Zinal, leżące w sercu Alp. Ta niewielka miejscowość, położona w dolinie Val d'Anniviers, otoczona jest imponującymi szczytami, które o każdej porze roku oferują niezapomniane widoki. Zinal to malownicze wioski rozrzucone u podnóża gór, pastwiska pełne pasących się krów i drewniane domki ozdobione kolorowymi kwiatami. Zinal to nie tylko baza wypadowa dla miłośników górskich wędrówek, ale także miejsce, które zachwyca swoją ciszą i spokojem, idealne na świętowanie urodzin. Zanim jednak oddamy się celebracji, czeka nas niezwykła przygoda, zdobycie Corne de Sorebois.
Jest jezioro. Wiem, że jest takich jezior dużo. Jest chyba mniejsze, bo tam na mapie na dole było takie duże, ale myślę, że do jednego z takich jezior pójdziemy się kąpać.
Corne de Sorebois to szczyt, który oferuje jedne z najpiękniejszych widoków w tej części Alp. Dzięki kolejce linowej możemy dotrzeć na wysokości, które dają wrażenie bycia na szczycie świata.
Dzieci nie umie to
Podczas podróży kolejką obserwujemy przepiękne krajobrazy, od zielonych dolin i lasów po surowe górskie zbocza i połacie lodowców.
Tylko masz uważać, żeby nie tak daleko to idzie lawa. Do lawy.
Gdy docieramy na miejsce, naszym oczom ukazuje się oszałamiająca panorama, góry otaczające dolinę Val d'Anniviers w pełnej krasie. Stojąc na Corne de Sorebois czujemy, jak natura potrafi jednocześnie zachwycać i onieśmielać swoim ogromem. To tylko początek naszej podróży, ale już teraz możemy poczuć, jak niezwykłe emocje niosą ze sobą odwiedzane przez nas miejsca. Każde z nich ma swoją historię, swoje piękno i coś, co zostanie w naszej pamięci na zawsze. Następny punkt naszej podróży to Lac de Moiry, jedno z najbardziej spektakularnych miejsc w tej części Szwajcarii. Jezioro, którego turkusowa woda mieni się w słońcu, otoczone jest przez surowe, skaliste zbocza i alpejskie szczyty. Spacerując wzdłuż brzegu podziwiamy harmonię między kolorami natury, soczystą zieleń pastwisk, błękit nieba i intensywną barwę wody.
Po dniu pełnym wrażeń w Szwajcarii nasza podróż nabiera nowego tempa.
Chciałem jeszcze powiedzieć w ogóle jedno słowo odnośnie filmiku z pływaniem. Dowiedziałem się, żeby tak nie robić, bo jak są takie duże zbiorniki, jest zapora, to przy zaporze że woda jakby wpływać, bo ona sobie płynie z jednej strony i z drugiej i mogło mnie wciągnąć. Ja o tym nie wiedziałem.